Pasjonujące premiery.
Świetni goście.
Ciekawe rozmowy.
Ważne tematy.
Emocje, dyskusje, fakty.
Czyli książki Prószyńskiego.
Dzień dobry, w podcaście Książki Prószyńskiego Katarzyna Buszkowska, literaturoznawczyni, blogerka, ale przede wszystkim czytelniczka. Razem ze mną gościem podcastu jest Krzysztof Potaczała, z którym porozmawiam o jego najnowszej książce Tak blisko, tak daleko, Bieszczady po drugiej stronie granicy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Najnowsza pańska książka opowiada o przygranicznych wsiach, zarówno tych znajdujących się po ukraińskiej, jak i po polskiej stronie. Wydaje mi się, że kluczem do jej zrozumienia jest zrozumienie, na czym polega specyfika tego bieszczadzkiego pogranicza. No właśnie, na czym?
No proszę Państwa, kiedy idziemy, kiedy przemierzamy miejscowości, wioski na polsko-ukraińskim pograniczu, kiedy idziemy wzdłuż granicznego Sanu i jego dopływów, widzimy po polskiej stronie jedną rzecz, kompletną pustkę, zupełne wyludnienie. To jest obraz bardzo charakterystyczny, bardzo przejmujący. Te wszystkie wioski mają swoje nazwy, one istnieją na mapie, ale są pozbawione ludzi i substancji materialnej.
Ale nie zawsze tak było.
Nie zawsze tak było, ale jeszcze wrócę do tego, że niedaleko, kilometr dalej, dwa kilometry dalej, po stronie ukraińskiej toczy się normalne życie. Tam bije serce społeczeństwa, tu jest pustka, tu jest martwota, tak można powiedzieć, i tylko wszędzie dominująca przyroda. Wspomniała Pani, że nie zawsze tak było. No rzeczywiście do końca drugiej wojny światowej był to jeden organizm, czyli wprawdzie było to w ramach jednego państwa, ale w czterdziestym piątym, szóstym i siódmym roku no tak niestety się potoczyły losy, że te wszystkie, większość tych wsi i miejscowości zostało przeciętych granicą. I część tej samej wsi znalazła się po prawej stronie Sanu, część tej samej wsi znalazła się po lewej stronie Sanu. Z tym, że po prawej stronie Sanu ludność w dużej mierze została, po lewej stronie Sanu, dzisiejszej polskiej, tę ludność, wówczas autochtoniczną, głównie ukraińską, wysiedlono najpierw na wschód, a później na północno-zachodnie tereny Polski.
No właśnie, ta brutalna decyzja Stalina wytyczająca granicę na Sanie podzieliła takie miejscowości jak Sianki czy Sokoliki. Taka jest taka oficjalna polska perspektywa, ale perspektywa mieszkańców tych wsi już nie do końca taka jest, jak pan pisze, prawda?
No tak. Może powiem kilka słów o tym, że zacznę od tych Sianek. Sianki to, to jest taka miejscowość szczególna, która kojarzy się bardzo mocno z okresem drugiej Rzeczypospolitej. Miejscowość wówczas dość znana, aspirująca do jednej z najważniejszych miejscowości wypoczynkowo-turystycznych tej części Karpat. I dzisiaj mamy taką sytuację, że, że też Sianki rzeczywiście funkcjonują. To jest duża wioska i tam mieszkają Ukraińcy, tam nie ma żadnych już Polaków oczywiście, nie ma żadnych Żydów, nie ma żadnych Niemców, nie ma Cyganów, czyli wszystkich tych, którzy jeszcze przed wojną tam mieszkali. Po polskiej stronie została tylko niewielka taka enklawa ze słynnym grobem, grobami rodziny Stroińskich, ruinami dworu i to wszystko. Ta perspektywa tych ludzi dzisiaj mieszkających na Ukrainie to jest coś takiego, że oni w zasadzie nic nie wiedzą o przeszłości tych miejsc. Tam już nie ma ludzi urodzonych na długo przed wojną, którzy pamiętaliby tamte czasy, wszystkie te wydarzenia, sytuacje, ten tygiel wielokulturowy i wieloreligijny, który był jakby specyfiką tego y, obszaru. I oni dzisiaj, kiedy się z nimi rozmawia, to nie za bardzo nawet interesują się, się przeszłością. Oni żyją swoim życiem, natomiast dla nich to, co przed wojną, to w zasadzie nie, nie istnieje. Oni nie, nie odnoszą się do tego, że to był kiedyś jeden, jeden organizm, że te miejscowości się rozwijały. To jakby nie istnieje zupełnie.
No właśnie. Jedna z pańskich bohaterek mówi tak. W najczarniejszych myślach nie przypuszczałam, że ten wieloetniczny bieszczadzki świat runie i pochłonie tyle ofiar. Moje życie wśród Rusinów, Żydów było czymś naturalnym. Pan właśnie nie ukrywa takiej trudnej przeszłości Bieszczad, tego wieloetnicznego świata, który wydaje mi się esencją właśnie tego pogranicza. Pisze pan również o takiej właśnie trudnej przeszłości związanej choćby z działalnością U P A. Ale ja chciałam zapytać o to, jak wiele osób wciąż odczuwa, czy w ogóle ktokolwiek jeszcze dzisiaj poza panem odczuwa taką tęsknotę za tym wieloetnicznym światem.
Hmm. Myślę, że, że dość dużo osób. Oczywiście ja z własnej perspektywy odczuwam, no powiedzmy, <laughs> tęsknotę za tamtym światem z tego względu, że uważam, że taki świat jest bogatszy, że taki świat jest pełniejszy, że taki świat jest ciekawszy. I wszystko to, co stanowiło esencję tego, tego regionu, czyli tej części Karpat, w ogóle Bieszczadów całych, ale i nieco dalej sięgając, no dzisiaj, jeżeli zostało pozbawione tego po wojnie, zostało wyrugowane, zniszczone, wyludnione, zamordowane, powiedzmy tu dosadnie, no to ten region stracił niemal wszystko oprócz walorów krajobrazowych. Kiedy dzisiaj popatrzymy tak idąc czy jadąc od Sianek w dół, poprzez te Sokoliki, Beniową i inne miejscowości położone niżej, to rzeczywiście za każdym razem człowiek zadaje sobie pytanie, jak ten świat musiał wyglądać wcześniej, jaki był bogaty ludnościowo, bogaty językowo, tak powiedzmy, i bogaty religijnie. Dzisiaj tego zupełnie nie ma. I cały czas powtarzam, jak się idzie tą Doliną Górnego Sanu, cały czas człowiek zadaje sobie takie pytanie, jak to jest możliwe, że z jednej strony jest tylko las, łąki, pola, jakieś tam pozostałości po piwnicach, po, po jakichś domostwach, studniach, a z drugiej strony toczy się normalne życie społeczno-gospodarcze i kulturalne po tej stronie ukraińskiej. I ktoś kiedyś użył takiego stwierdzenia, że, że temu regionowi zadano wielką ranę, tak jakby rozryto ten teren, jakby go przecięto na pół brutalnie i pozbawiono tego wszystkiego, co przed tym terenem było.
Było jego szansą, tak?
Tak, tak, jakby było na przyszłość, jakby to wszystko, co mogło dać temu regionowi rozwój i mogło spowodować, że wyglądałby dzisiaj zupełnie inaczej. Z drugiej strony od razu uprzedzę może pytanie, gdyby nie te wszystkie straszne wydarzenia czterdziestego piątego, szóstego, siódmego roku, ale także pięćdziesiątego pierwszego, bo ja tam piszę przecież też o, tych, o tej części Bieszczadów wysiedlanej w roku pięćdziesiątym pierwszym, też decyzją Stalina, to może dzisiaj nie mielibyśmy tak niezwykłej przyrody, tak niezwykłych terenów krajobrazowo-przyrodniczej w tym, w tym takim cyplu końcówki tych polskich Bieszczadów.
Właśnie pan mówi, że jak się jedzie, to zastanawiacie się, ale czy to oznacza, że ta historia tego wieloetnicznego świata, ona funkcjonuje w takich opowieściach mieszkańców, w takiej historii oralnej wciąż?
Powiedziałbym tak, że ona funkcjonuje raczej w opowieściach ludzi rozmiłowanych w tym terenie. I mówię tu cały czas o stronie polskiej. To są opowieści i tęsknota dawnych mieszkańców tego zakątka. To są opowieści historyków zajmujących się tym terenem, kulturoznawców, religioznawców. Natomiast po stronie ukraińskiej taka tęsknota nie istnieje, ponieważ oni, tak jak wspomniałem wcześniej, nic za bardzo poza jakimiś jednostkami nie wiedzą o tym, jak to życie wcześniej tutaj wyglądało. Oni żyją tak w wioskach, które funkcjonują, jak funkcjonowały przed wojną. Chociaż, no, użyłbym jednak stwierdzenia, że funkcjonowały lepiej niż obecnie. To był zupełnie trochę inny świat. Dzisiaj jadąc przez tamte wioski, odwiedzając, rozmawiając z ludźmi, nie mamy tam takich historii jak zakłady przemysłowe, czyli głównie te oparte o, o produkcję leśną. Nie mamy kolejki wąskotorowej, nie mamy wielu innych zakładów, hut szkła i tak dalej, i tak dalej. Ten świat przestał istnieć w ciągu dosłownie dwóch, trzech lat i tyle. I on ciągle wzbudza takie zainteresowanie i rodzi takie pytania o przeszłość, ale też o, o teraźniejszość. Ja próbowałem rozmawiać, znaczy rozmawiałem po tamtej stronie ukraińskiej z tamtejszymi mieszkańcami, jak oni to widzą, czym dla nich jest ten teren, czy oni rozumieją, że kiedyś to było w granicach jednego państwa, że Sianki były jedne, a nie podzielone na pół, Sokoliki i wiele innych wsi. Oni, muszę przyznać z taką przykrością trochę, że oni do tego podchodzą tak, nawet powiedziałbym, że niechętnie i to zupełnie nic nie interesuje. O tak.
Ale niechętnie dlatego, że właśnie to zapomniane, zapo- przez to zapomniane dziedzictwo?
Trudno powiedzieć, to już jest inne pokolenie. Tam tych ludzi, którzy pamiętają dawne czasy, no można policzyć na, na palcach. Polaków nie ma praktycznie w ogóle w tym takim worku bieszczadzkim na pograniczu ukraińsko-polskim, to są jakieś tam jednostki, ale ci ludzie nie, nie mają takiej jakby świadomości historycznej. Ja tego doświadczyłem nie tylko na wsiach, ale w takich miasteczkach ukraińskich przygranicznych.
gdzie zupełnie oni wiedzą, że oczywiście z literatury, z przewodników, z map, że kiedyś tu istniało to, to, to i to, że ten region się rozwijał gospodarczo, ekonomicznie, ludnościowo, był bardzo zagęszczony ludnościowo, ale oni jakby do tego nie, nie wracają i nie chcą skorzystać, powiedziałbym, z tamtych doświadczeń. Najlepszym przykładem jest to, że wszystkie te miejsca, które ja opisuję, które odwiedziłem, gdzie rozmawiałem z ludźmi, wciąż mają niezwykłe możliwości rozwoju, a jednak zatrzymały się w czasie przed wielu laty i tak trwają.
No właśnie. Sianek po polskiej stronie już nie ma, tak jak pan właśnie mówi i pisze. Po ukraińskiej jednak to taka spora miejscowość z potencjałem, którego ani mieszkańcy, ani władze lokalne nie wykorzystują. Niektórzy nawet w pańskiej książce mówią wprost, że popełniają taki grzech zaniechania i zaniedbania. Umierali czy umarli już ostatni Polacy. Pan rozmawia i zdążył jeszcze porozmawiać z ostatnią mieszkającą tam Polką Katarzyną Fedyczkanycz, której zdjęcie widzimy na okładce książki. Dla wielu może to być niezrozumiałe dziś. Dlaczego Polacy zostawali w tych wsiach po ukraińskiej stronie?
Wie pani, jeśli chodzi o samą panią Katarzynę Fedyczkanycz, to była taka osobna historia. Ona nie była czystą Polką, ona była, pochodziła z rodziny ukraińsko-polskiej, mieszanej, natomiast bardzo czuła się związana jednak z, z Polską.
Mieszanej, tak.
Ja miałem wielkie szczęście porozmawiać z tą panią zresztą kilkakrotnie. Tam zresztą odwiedzali ją inni Polacy, turyści, którzy tamtędy przejeżdżali.
Była nawet chyba taką miejscową celebrytką.
<laughs> No można tak w cudzysłowie no, wypowiedzieć, ale rzeczywiście to była bardzo sympatyczna osoba, bardzo związana z Polską, słuchała polskiej stacji radiowej, tam jej gazety przywożono książki, ona znała mnóstwo piosenek po polsku, ale również oczywiście po ukraińsku. I ona, kiedy Sianki wysiedlano jeszcze w czterdziestym czwartym, szóstym roku, ją też wysiedlono z rodziną, później pozwolono wrócić części mieszkańcom i ona wróciła do tych Sianek. Ale dokąd miała wracać? Wróciła do swojego miejsca urodzenia, do swojego domu, który wciąż stał, do swoich bliskich i, i, i znajomych, bo część ludzi wróciła. Gdyby zechciała, powiedzmy, tylko dlatego, że tak jest związana z, z Polską, mimo że ona nie była rzymską katoliczką, to dokąd by pojechała? No, czekałby ją taki sam los jak wielu innych, którzy gdzieś tam trafili na północ Polski, na zachód Polski, zupełnie oderwani od korzenia. A tu jednak przy tym korzeniu, przy tym źródle trwała i wybrała taką możliwość. Za cenę oczywiście tę, że ciągle będzie miała obywatelstwo, wcześniej miała e, obywatelstwo polskie przed wojną, ale potem oczywiście obywatelstwo radzieckie. A później Później znowu obywatelstwo ukraińskie, aż do śmierci. To też jest takie symptomatyczne. I takich ludzi było trochę, ale nie za wiele. Nie za wiele. Byli tacy ludzie we, we wsiach i w tych miasteczkach. Ja tam przypominam postać pewnego mieszkańca Turki, też Polaka, pana Majewskiego, no ale to szersza historia. I on też został z takich samych powodów, że, że wolał, wolał zostać w obcym kraju, ale jednak gdzieś przy swoim źródle, przy tym, gdzie są bliscy, gdzie jest jakiś grób na cmentarzu, gdzie są znane miejsca, znane uliczki, wszystko to, co jest jakby esencją życia, dzieciństwa, dorastania.
Tam, gdzie tu czuł się tutejszy.
Tak, tak, jak najbardziej. Czuł się tutejszy i dlatego został, chociaż wcale mu się tam wszystko z tego, co opowiadał, nie podobało.
Jasne. Takie miejscowości, właśnie te tragiczne losy, które znajdujemy na kartach tej książki, to poza Siankami i Sokolikami, to także właśnie Beniowa, Lutowiska, Dźwiniacz, Dyniowa, Rozłucz, Żurawin, Libuchora. Jest ich całe mnóstwo. Chciałabym pana zapytać o to, która z tych historii, historia których z tych miejsc wydaje się panu najtragiczniejsza. I pytam o to dlatego, że jest pan takim tego typu reporterem, który w zasadzie nie ujawnia swojego ja.
Powiedziałbym, że, że wszystkie te miejscowości, ich los mi w pewnym stopniu bliskie, bo one były bardzo podobne do siebie. Te, zewsząd wysiedlano ludzi. Przy tych wysiedleniach wszyscy ci ludzie przeżywali swoje tragedie, swoje traumy. Dochodziło do sytuacji tragicznych, bo przecież ludzie ginęli i to jest jakby taki wspólny los łączący tych wszystkich, tych wszystkich ludzi wysiedlonych z tych wsi i wszystkie te wsie. Natomiast rzeczywiście są takie miejsca, które są mi szczególnie bliskie. Powiedziałbym, że takim miejscem jest Beniowa, są Sokoliki Górskie, są oczywiście Sianki. Jest jeszcze taka malutka wioseczka nad Lutowiskami, nazywa się Krywka i to jest taki szczególna, szczególna wieś. Teraz z tej pustki, z tej Krywki roztacza się taki przepiękny widok, może najpiękniejszy na całe pasmo połonin polskich Bieszczadów. Ale rzeczywiście w każdej wsi możemy znaleźć takie elementy, w tych opuszczonych oczywiście wsiach, mówię o nich, takie elementy, które człowieka chwytają za serce, ale każą też zastanowić się nad losem człowieka, tym indywidualnym i tym zbiorowym. Kiedy jest się w Beniowej na Starym Cmentarzu, czy w Sokolikach po, po polskiej stronie, gdzie mamy na Ukrainę dosłownie kilkadziesiąt metrów i możemy sobie oglądać tę Ukrainę, tę cerkiew, płynący y, granicą San, no to no nie sposób y, nie, nie, nie poczuć jakiejś refleksji.
Pan o Sokolikach, one zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Pisze tak. Sokoliki miały pecha. Kiedy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Sowieci i Niemcy ustanawiają granice na Sanie, po wschodniej stronie zostają dwór, cerkiew, kościół i stacja kolejowa. Kilka miesięcy później mieszkańcy prawej strony wsi muszą opuścić swoje domy. Zostają wywiezieni w głąb radzieckiej Ukrainy. Wmawia im się, że klimat łagodniejszy, ale oni nie są przyzwyczajeni do nizin. Prosto jak na stole, nie te lasy, nie to powietrze. Kiedy Niemcy wgryzają się coraz bardziej we wschodnie tereny, wygnańcy z Sokolik pakują toboły i wracają do siebie.
Ta sytuacja wygnania powtarza się wielokrotnie w tych miejscowościach i wielokrotnie w pańskiej książce. Niesamowity taki dramatyczny los ludzi, którzy nie wiedzą, czy zastaną swoje domy. Jak to było z tymi powrotami?
Było trudno z tego względu, że po wysiedleniach władze radzieckie nie pozwalały osiedlać się w tym takim przygranicznym pasie. On miał około kilometra, dotyczył niemal wszystkich tych wsi wzdłuż Sanu i jego dopływów. Natomiast z czasem nielicznym, głównie powiedzmy ludziom, którzy pełnili służbę w wojsku, w tamtejszej Straży Granicznej, w milicji, w jakichś takich służbach, to pozwalano osiedlać się dość blisko granicy, ale to były przypadki jednostkowe. Jednak ten pas dzielący Polskę od, od Związku Radzieckiego niezabudowany musiał istnieć i tak został zaakceptowany i wytyczony przez władze radzieckie. Ludzie wracali z czasem z tej wschodniej Ukrainy, z południowej Ukrainy, ale nie było ich tak wielu, z tego względu, że już w większości nie istniały ich domostwa, nie, nie istniały ich gospodarstwa. Jeżeli oni wracali, no to musieli mieć świadomość, że będą musieli się zagospodarować od nowa. I niekoniecznie w tej samej wsi, tylko powiedzmy w pobliżu. To dotyczyło też polskiej strony, kiedy, kiedy wracali wysiedleni <laughs> podczas akcji Wisła z północno-zachodnich terenów Polski. Oni też nie wracali do swoich wiosek i też już nie było ich domów. Ale skupmy się na chwilę na tej stronie ukraińskiej. Tam nie było łatwo i do dzisiaj tam w zasadzie nie wróciło wielu z tych autochtonów. To były takie pojedyncze rodziny, może ich było kilkanaście, może kilkadziesiąt, nie chciałbym tu podawać liczb, żeby się też nie pomylić, ale najlepszym przykładem były te, te Sokoliki, o których pani wspomniała. Rzeczywiście to jest taka strefa zamknięta, tam wprawdzie istnieje dzisiaj kilka gospodarstw w Sokolikach, ale nieco dalej od, od dawnej wsi. Natomiast tu jest ta cerkiew, jest ta była Straż Graniczna, jest stacja kolejowa i to jest wszystko. I to jest wszystko. Tam jeszcze do niedawna, żeby dojść do tej cerkwi, która dzisiaj jest wyremontowana i od czasu do czasu odbywają się nabożeństwa, ona jest dzisiaj prawosławna, kiedyś była grekokatolicka, to trzeba było mieć specjalne pozwolenie bez wojsk tamtych pogranicznych i no, nikt nie, mógł, nie miał tam wstępu przez długie, długie lata. Zresztą tam, kiedy wytyczono tę granicę, kiedy wybudowano te wszystkie zasieki graniczne, zaorano pasy, to przez szereg lat ludzka stopa, oprócz oczywiście wojskowych, nie stanęła. I stąd y, to był taki teren, który miał być w pewnym sensie zapomniany i bardzo mocno odgrodzony od strony polskiej mimo wszystko.
Mhm. Przywołał pan Czesława Majewskiego, wspomniał pan o nim. Jego opowieść jest właśnie jedną z takich bardziej przejmujących w, w tych historiach przywołanych przez pana.
I on opowiada też w pewnym momencie o takim niezrealizowanym swoim marzeniu, żeby odwiedzić Polskę. Dziś wydaje się, że Ukraina, pan pisze, w tytule jest tak blisko, wydaje się, że jest jeszcze dalej od Polski ze względu na, na wojnę w Ukrainie. Ona znajduje też odbicie reporterskie w takiej, w końcówce książki, choć wojna pojawia się dużo wcześniej, bo Ukraińcy opowiadają o tym, o tej wojnie, która się toczy od wielu, od wielu lat już. Ale chciałabym pana zapytać o to, bo trudno takiego pytania nie zadać. Co dziś w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po ponad stu kilku dniach wojny, dzieje się po drugiej stronie Sanu?
No tak, znowu przytoczę taką historię. Ja często, często jestem w tej Dolinie Górnego Sanu, ona jest mi dość bliska i znana. Również przez to, że przez wiele lat tak jeździłem na tę ukraińską stronę, potem wracałem, znowu jeździłem, znowu wracałem. I zupełnie niedawno, kilka dni temu, <clears throat> byłem świadkiem takiej sceny w Tarnawie Niżnej. To jest też wioska wysiedlona, ale dzisiaj tam kilka gospodarstw po polskiej stronie istnieje. Po drugiej stronie Sanu jest też Tarnawa, tylko ukraińska. I
Jej historię też znamy z książki.
tak, i w tej Tarnawie Niżnej istnieje taki niewielki ośrodek wypoczynkowy, w którym kwaterują teraz czasowo uchodźcy ukraińscy. To są kobiety, dzieci i powiedzmy emeryci, którzy nie podlegają obowiązkowi mobilizacji wojskowej. I oni siedzą sobie w tej Tarnawie, mają na Ukrainę dosłownie w pewnych fragmentach sto metrów, dwieście metrów, czasem to jest pięćset metrów, ale oczywiście przekroczyć jej nie mogą, nie mogą wrócić do domu. Są głównie ludzie ze wschodniej Ukrainy, czyli z tej, gdzie jednak cały czas toczy się regularna wojna, jest regularny front, jest śmierć i zniszczenie. Ja byłem świadkiem, jak pewna rodzina ukraińska przechadzała się tą wąską drogą wzdłuż Sanu, stała na skarpie nad Sanem, w tej odległości, która jest możliwa i dopuszczalna przez, przez przepisy graniczne, i patrzyła na wschód. I szedłem dosłownie obok nich, nawet im powiedziałem dzień dobry. Oni mi odpowiedzieli z uśmiechem, ale widziałem w ich oczach łzy dosłownie. Oni chodzą, patrzą i tęsknią. Są blisko, a jednocześnie daleko. I takich przykładów jest mnóstwo, bo to się dzieje nie tylko tutaj w Tarnawie, ale w wielu innych tych przygranicznych, pogranicznych miejscowościach. Stąd może i ten tytuł jest dzisiaj dość aktualny, dość adekwatny do całej treści. Chociaż jak pani wie, no ja tam nie piszę tylko o... Wojna jest sprawą poboczną, bo książka powstała przed wybuchem wojny, stąd tam jest ten konieczny suplement, ale ja skupiam się też na tu i teraz tej przygranicznej Ukrainy, co wydaje mi się nie, nie mniej ważne niż, niż ta przeszłość.
Oczywiście i to będzie ważne z pewnością także i po wojnie. Dla mnie, muszę powiedzieć, ta książka jest oczywiście poza takim aspektem historycznym i aktualnym, właśnie silnie aktualnym, jest w równym stopniu taką historią znikania, co i trwania. Także trwania zapisanego, co wyjątkowe wydaje mi się, w Miejscach, w domach, resztkach po cerkwiach, kościołach, tych stacjach kolejowych, rzeczach wyławianych z Sanu, czy to, co San wyrzuca. Historia zapisana też w krajobrazie, jak pan pisze i zresztą jak tutaj w naszej rozmowie też się pojawiał, na dawnych mapach, zdjęciach, a nie tylko w opowieściach mieszkańców czy ich potomków. I chciałabym na koniec pana zapytać, dla kogo pan napisał tę książkę?
Myślę, że napisałem ją i dla Polaków, i dla Ukraińców, dla ludzi żyjących po obu stronach granicy i dla tych, którzy te okolice odwiedzają turystycznie, rodzinnie, bądź też z, z każdych innych powodów. Napisałem ją dlatego, że uznałem, że ten teren jest bardzo, mimo wszystko, mało znany i zapomniany, a zwłaszcza ta ukraińska strona. Warto przypomnieć, że podkreślić raczej, że życie na tej przygranicznej Ukrainie wygląda zupełnie inaczej niż w przygranicznej Polsce, to po pierwsze, a po drugie życie na przygranicznej Ukrainie, tej przyklejonej do Polski, wygląda inaczej niż w innych częściach Ukrainy, w innych częściach Karpat. To jest specyfika tego regionu. Tam użyłem takiego stwierdzenia, że tam zatrzymał się czas, a niektóre wioski, i to jest stwierdzenie Ukraińców, są zabite deskami. I rzeczywiście tak to wygląda. Ciekawiło mnie, jak to życie wygląda na Ukrainie, z czym ci ludzie się borykają, czego pragną, za czym tęsknią, jakie mają kłopoty i problemy, co myślą o swojej teraźniejszości i przyszłości, jaki mają stosunek do Polski, która, przypomnę, nie była lubiana przez Ukraińców i Ukrainę przez szereg lat. Te wszystkie konflikty wcześniejsze, przed wojną, w czasie wojny, później z tego konfliktu ukraińsko-polskiego z lat czterdzieści cztery czterdzieści siedem, no, miały ogromne znaczenie na późniejsze stosunki ukraińsko-polskie, które nawet do wybuchu wojny, powiedziałbym, były bardzo złe. Z przerwami wcześniej na takie no, troszkę, troszkę lepsze momenty. I to wszystko, wydaje mi się, że, że no, pokazałem ten fragment tej Ukrainy graniczący z Polską dość wiernie i dość dokładnie, na ile mi się zresztą to udało, no to już czytelnik oceni, ale to był teren moim zdaniem zapomniany i jest wciąż mało znany, a przypomnę, że był to obszar przed wojną niezwykle bogaty. Mówię o bogactwie gospodarczym, bogactwie kulturowym, bogactwie religijnym, bogactwie ludnościowym, takim wieloetnicznym, taką wielką mozaiką bogatą, o której trudno zapomnieć, a, a i która powinna być jednak y, mm, znana nam, Polakom, ale też Ukraińcom.
Ale myślę też, że ta książka trochę pomaga przepracować tą trudną historię jednej i drugiej stronie, żebyśmy nie tylko żyli takim marzeniem, że skoro się zbliżymy, to zapomnimy o tym, co było złe, tylko że właśnie udaje się to przepracować. To też było pańskie zadanie?
W jakimś sensie tak, natomiast chciałem uniknąć jednego, nie wiem na ile mi się to udało, chciałem uniknąć takiego ckliwego pisania o, tych, o tej części Kresów, jak to wielokrotnie już gdzieś tam czytałem sam, bo to tak nie było. Jeżeli rzeczywiście mówimy o tamtym, o tamtej Polsce, o tamtej Rzeczpospolitej, o tym, o dzisiejszym pograniczu ukraińsko-polskim, to pewnie było tam dużo fajnego, dużo dobrego, dużo ciekawego, ale było też dużo złego. Było dużo nędzy, biedy, brudu, byle jakości, złości, nienawiści, przemocy.
Przemocy.
No tak to powiedzmy, dlatego staram się tam pokazywać różne odcienie tych różnych historii, które dzieją się od, od tego okresu międzywojennego aż po współczesność.
Jasne. Dziękuję za rozmowę i zapraszamy do lektury książki.
Dziękuję bardzo.